Cześć kochane wagi, witajcie na moim kanale. Bardzo dziękuję, że tutaj jesteście. Kochani, dziękuję za wszystkie lajki, komentarze, subskrypcje, wszystkie są mile widziane. E, pamiętajcie, jest to czytanko ogólne, ale ja wiem, że wy wiecie. I e, jeśli coś nie rezonuje, kochani, sprawdźcie wasz księżyc oraz bądź ascendent, ok? Kochani, robimy tygodniówkę na przyszły tydzień, tydzień czterdziesty ósmy, od dwudziestego ósmego listopada do czwartego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego. I jak zwykle zobaczymy sobie, jaka jest wasza główna energia, co idzie do przeszłości, bądź co z przeszłości może na was wpływać, jak wy się z tym macie, co jest w waszych głowach, czy pomagacie sobie <laughs> myślami. Zobaczymy, co tam przyniesie najbliższa przyszłość. Yy, związki, niespodzianka, praca, finanse, rada bądź wynik tego czytanka dla mojej kochanej wagi. Okej, waga od dwudziestego ósmego listopada do czwartego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego. Poproszę energię główną dla wagi. Energia główna dla wagi. O, proszę. Yy, kochani, dziewięć kielichów. dziewięć kielichów. Yy, mhm. dziewięć kielichów. Cztery kielichy. Ok. Kochani, yy, zapowiada się bardzo ciekawy tydzień, jeśli chodzi o emocje. Generalnie y, dziewięć kielichów mówi nam o takim zadowoleniu, wiecie, o spełnianiu naszych życzeń. Także może tak być, że jakaś waga w tym tygodniu, że jakieś życzenie się spełni wa- dla wagi, wadze, dla wagi. Mhm. Osiem kielichów, osiem kielichów, wiara, nadzieja, miłość, słuchajcie. Jesteśmy tacy pełni tej nadziei i miłości do wszystkich innych, że czasami, słuchajcie, możemy być lekko naiwni. <laughs> Tak jest przy dziewięciu, na, przy dziewięciu kielichach. Też, słuchajcie, kochani, musimy zwracać uwagę na nasze emocje. Zaraz sobie zobaczymy dalej, co tam tarot nam powie, ale może być to też taki emocjonujący tydzień, wiecie? Generalnie to jest zadowolenie. Zobaczcie na tego pana. Siedzi zadowolony, czeka, aż przyjdą do niego goście. Słuchajcie, dziewięć kielichów pełnych to jest prawie pełnia zadowolenia, co? Do dziesiątki jeszcze jeden kielich nam brakuje. E, kochani, ale e, jest to dobra energia, jest to naprawdę energia spełnienia, <coughs> przepraszam, spełnienia i spełniania swoich życzeń. E, trzeba uważać, żeby nie być naiwnym, rzeczywiście. No, może też tak być, że jakaś waga dostanie zaproszenie na imprezę, bądź będzie organizować jakąś imprezę, może jakąś imprezę rodzinną w domu. E, generalnie też dla mnie, kochane wagi, dziewięć kielichów to jest mm, I to jest dziewiątka. To jest, słuchajcie, prawie takie już zakończanie jakichś tam naszych ważnych spraw, ok? Coś jeszcze musi się wydarzyć, ktoś jeszcze musi przyjść do tego pana. Widzicie, on tak założył ręce na tej, na tej karcie, czeka. Czeka, aż coś jeszcze do niego przyjdzie, dobra? I tutaj patrząc na czwórkę kielichów, rzeczywiście mi się wydaje, że waga jeszcze w tym tygodniu, oprócz tego, że będzie się ok z tym czuła, to na coś czeka. Może będziecie czekać jeszcze na jakieś rozwiązanie waszej sytuacji, może na, na czyjąś pomoc, może na czyjś odzew, ale generalnie zmierzacie, jesteście na dobrej drodze, wiecie? Zmierzacie ku tej dziesiątce kielichów. Kochane wagi, zerknijmy zatem, co tam dalej. <coughs> Przepraszam, wiecie? Woda jest ok. Co tam idzie do przeszłości, bądź co z przeszłości może wpływać na moje najmilsze wagi? Co idzie do przeszłości, bądź co z przeszłości może na Was wpływać, kochani? Mhm. Um. Mhm. Mhm. Proszę, pięć buław. Kochane wagi, może tak być, że jakaś waga, jeśli nie domagała, yy, bądź jeśli, no tak, nieźle, źle się czuła, słuchajcie, to idzie do przyszłości w przyszłym tygodniu, także myślę, że będziecie się lepiej czuli. To też mogą być jakieś alergie, ale generalnie to idzie do przyszłości. A tu mamy dziewięć monet z tyłu, u spodu talii. Ja myślę, kochane wagi, że jakiś może um, czy konflikt, czy może to, słuchajcie, ubieganie, zabieganie się o, co, o coś idzie do przyszłości, yy, bądź waga się o coś ubiegała w przeszłości. No i teraz w tym tygodniu, słuchajcie, przyjdą wiadomości na ten temat, bądź przyjdzie jakieś, słuchajcie, jakieś rozwiązanie. Może tak być, że jakaś waga brała udział w rozmowie kwalifikacyjną na jakieś wyższe stanowisko, bądź jakąś lepszą pracę. I teraz czeka na wynik, co, tej rywalizacji. Pamiętajmy, wagi, to jest taka rywalizacja między osobami, które są na, na równi. To nie jest tak, że jedna osoba jest wyżej. Wszyscy są na równi. To też, słuchajcie, są e, takie zawody sportowe, wiecie, może jakaś waga. Hmm, może jakaś waga, <laughs> nie, nie sądzę. E, ale może być, że może jakaś waga, słuchajcie, ogląda Mistrzostwa Świata w piłce <laughs> nożnej generalnie się ekscytuje. Może będzie szła na jakąś imprezę, <clears throat> też żeby do pubu gdzieś będziecie oglądać, słuchajcie, mecz w tym tygodniu, w przyszłym tygodniu. Yy, mhm. Też pamiętamy, że przy pięciu buławach jest jakaś podróż, wiecie, podróż taka transportem, yy, gdzież, transportem, podróż transportem, Boże, co ja mówię, słuchajcie, może być podróż w autobusie, pociągu, tak, gdzie my siedzimy, słuchajcie, nie kierujemy, ale może też tak być, że kierujemy. I siedzimy i słuchajcie, i zmieniają się nam obrazy w tym oknie, to też jest to. I może waga gdzieś była na jakimś wyjeździe i teraz, słuchajcie, wróciła, no i generalnie sobie gdzieś też dogada, dogadzała tam, prawda, przy dziewięciu kielichach sobie dogadzamy materialnie, dbamy o siebie.
No, dbamy o siebie. Możemy też do jakiegoś spa pojechać. Może, słuchajcie, waga cała szczęśliwa w tym tygodniu wróci z tego spa. No nie wiem, ale wygląda to ok. Kochane wagi, zatem zobaczmy, co jest w waszych głowach. Co jest w waszych głowach. <clears throat> Jak wy się z tym wszystkim czujecie w przyszłym tygodniu? Mhm. Siedem buław. Waga czuje się, że musi się bronić przed czymś, przed kimś. Um, mhm. Tutaj mamy... A, dobra, dobra, dobra. Kochane wagi, jest okej, wy jesteście okej, widzę. Widzę, że zamykacie jakieś sprawy z przeszłości. Kochane wagi, to nie musi być jakaś daleka przeszłość, ale może być. Kochane wagi, widzę, że coś zaczęliście w przeszłości. Słuchajcie, może tak było, że jakaś waga brała udział w aukcji, coś chcieliście kupić. <laughs> Boże. No i broniliście swojego zdania. No i myślę, że po prostu może uda Wam się coś kupić, coś zmienić, wymienić. Yy, przy sądzie ostatecznym naprawdę, słuchajcie, zamykamy. Dochodzi do takich sytuacji w naszym życiu, gdzie udaje nam się zamknąć jakieś sprawy z przeszłości. I jest to w ogóle dobra energia. I wtedy robimy, słuchajcie, miejsce na, na dobrą, nową energię. Przy siedmiu buławach, kochane wagi, to też jest, słuchajcie, to jest karta egzaminu, który my, który wy dobrze zdacie w tym tygodniu, ponieważ jak widzicie, ten pan z tą buławą jest wyżej od tych innych buław i on wygra, bo on ma dobre odpowiedzi. Także może tak być, kochane wagi, że mm, w tym tygodniu jeszcze nie będzie rozwiązania, jeszcze nie będzie tej dziesiątki kielichów, wiecie? Jeszcze w tym tygodniu może będzie trzeba coś tam jeszcze się gdzieś tam popytać, może ktoś będzie chciał od Was jeszcze jakąś dodatkową informację w, e, na temat Waszej sy- sytuacji. Mhm. Mhm. Ale waga pokazuje się tak, że jesteście, słuchajcie, gotowi do tej obrony i że macie siły. Przy siódemkach mamy jeszcze siły, słuchajcie. Jeszcze mamy siły, żeby się bronić. I mamy dobre argumenty też. Okej, wagi, kochane, co zatem przyniesie najbliższa przyszłość? Bliższa przyszłość. Wow. Widzicie? Widzicie tą dziesiątkę? Dziesięć kielichów? Kurde, wspaniale, wagi. W tym tygodniu macie dziewiątkę kielichów. W przyszły, ja tak to widzę, będzie dziesiątka. A co tu mamy? O kurde, zobaczcie, co mamy u spodu. Głupiec. No, słuchajcie, kochane wagi, już niedługo. Ja myślę, że nie w tym tygodniu teraz, nie w tym tygodniu od dwudziestego ósmego do czwartego, tylko w tym kolejnym od piątego do jedenastego. Ja myślę, że waga wyruszy, wyruszy na tą swoją, na ten swój nowy etap życia, no. Z tym głupcem razem. I przy tej dziesiątce kielichów, bo wy wiecie, że dziesiątka kielichów to jest pełnia szczęścia, to się dobrze z czymś czujemy. Zobaczcie, jak to wygląda. Yy, widzicie te trzy karty? Widzicie. Tutaj jest tak, zobaczcie. <clears throat> A waga czeka. Zobaczcie, czekacie wy. Braliście w przeszłości udział w jakiejś sytuacji, gdzie walczyliście o siebie, o swoją, o swoją um, O swoją wygraną, słuchajcie, o wasze marzenie, wasze życzenie, może o kogoś. Broniliście się, nadal się bronicie, ale dajecie radę, macie energię, idziecie w górę, macie plan, idziecie za planem i słuchajcie, dochodzicie do pełni szczęścia, do dziesiątki kielichów. Wow, wspaniale. Dopowiemy sobie tą dziesiątkę kielichów, a co? Yy, ale wygląda to dobrze. Kochane wagi, o co tu może chodzić? Czy coś kupujecie, sprzedajecie, czy chodzi tu o dom rodzinny, czy chodzi tu o jakieś takie, wiecie co, dziesiątka kielichów to jest takie bezpieczeństwo, takie bezpieczeństwo, ta, słuchajcie, tam dobrze się czujemy, wiecie, przy tej dziesiątce kielichów. To jest, słuchajcie, szczęśliwa rodzina, to jest, słuchajcie, szczęśliwa, mm, szczęście takie dookoła nas, szczęśliwe dzieci, pełnia szczęścia, cokolwiek, słuchajcie, znaczy dla Was ta dziesiątka kielichów, ta pełnia szczęścia, co to jest dla Was, to, to, przy, to, to idzie do Was, wiecie? Wspaniale, wagi. Dobra, wagi, dopowiadamy, dopowiadamy, poproszę trzy karty na najbliższą przyszłość dla wagi. Wybaczcie mi, kochane wagi, jestem troszeczkę wolna, ponieważ czekam, aż Mars wejdzie w bieg prosty. W styczniu to wyjdzie. Jestem troszeczkę opóźniona. Wow, sprawiedliwość! O kurczę, fajnie. Słuchajcie, spra- przy sprawiedliwości też, słuchajcie, zamykamy sytuację z przeszłości i też niekiedy są to sytuacje karmiczne, ale też są, słuchajcie, są takie rzeczy, które my za- zaczęliśmy w przeszłości i je zamykamy. Dobra. Wyro- wyrównujemy coś. Mm, Zobaczcie, dziewięć kielichów. No, dziewięć kielichów drugi raz. Spełnianie marzeń. No, jejku, fajnie to wygląda, podoba mi się to. Jest siła, dacie radę, słuchajcie. A tu mamy dziewięć pentakli, wow, dziewięć pentakli, yy, szczęście materialne. I tu macie siłę, czyli wszelka, wszelka, yy, wszelka pomyślność, słuchajcie, przy tej sile mamy siłę, słuchajcie, wewnętrzną, zewnętrzną, a wszystko nam sprzyja, słuchajcie, i dajemy radę. Idziemy po swoje, zobaczcie. Infinity. Nie, pięknie, słuchajcie, jest pięknie, będzie na wasze. Na co czekacie, kochane wagi? Czy czekacie na jakąś sprawę sądową, żeby się rozwiązała? Czy sprzedajecie, kupujecie coś? Ym, ym, czekajcie, jakieś urzędy, rzeczy z urzędami, to wszystko, słuchajcie, pokazuje mi się, że idzie, do, idzie w dobrym dla was kierunku, wiecie? Wszystko idzie ku dobremu rozwiązaniu. Wspaniale wagi. Co tam w związkach? Związki dla wagi poproszę, wszelakie związki. Związki partnerskie, może jakieś związki na biznes. Zobaczmy, zobaczmy.
Fajne karty. Bardzo, bardzo dobre karty. Um. Osiem pentakli. Słuchajcie, kochani. Mhm, jeszcze tutaj zerknę. A tu dwa, dwa, dwa miecze. Wagi. Dla jakiejś, jakaś waga może w tym tygodniu mieć taką sytuację, gdzie będziecie coś naprawiać w związku, wiecie? Że coś się dowiecie, przyjdzie jakaś informacja i wy będziecie, słuchajcie, coś naprawiać. Jeśli chodzi tu o związki takie damsko-męskie. Jeśli tu nie chodzi o związki takie, to myślę, że waga będzie w tym tygodniu zajmować się swoją sprawą. Swoją sprawą, słuchajcie, cokolwiek tam macie na głowie, będziecie spotykać się ze specjalistami, będziecie się dowiadywać. Może będzie tak, że słuchajcie, krok po kroku, krok po kroku. Yy, I przy dwójce mieczy my też, słuchajcie, nie dość, że dążymy do tego balansu. Dwa miecze to jest wasza energia zresztą, słuchajcie, to jest księżyc w wadze. Yy, przy dwójce mieczy, kochani, my dążymy do balansu, ale też wiecie co, dowiadujemy się czegoś, pada jakaś blokada, coś podpisujemy i idziemy do przodu. Nie, nie zadzieje się to szybko w tym tygodniu. Wiecie, krok po kroku, tutaj mamy osiem pentakli, ale to może tak być, że w poniedziałek przyjdzie jedna wiadomość, we wtorek przyjdzie kolejna, w środę coś tam wy zrobicie, w czwartek coś takie, coś, coś jeszcze będziecie, będzie trzeba zrobić i w piątek, słuchajcie, przyjdzie wiadomość, że ojejku, jednak fajnie, to wszystko idzie w dobrym kierunku. Tak sobie tu, można to tłumaczyć, no. Krok po kroku, osiem pentakli. Też, słuchajcie, to jest zasięganie rady u specjalisty też, także może waga coś domyka i będzie musiała się pytać specjalisty o coś. Ale generalnie wygląda to dobrze. Wagi kochane, dopowiedzmy, dopowiedzmy, dopowiedzmy. Dziewięć pentakli po raz kolejny. Kochankowie. Pięć mieczy, przepraszam. W końcu wam ktoś pomoże, wiecie? Pięć kielichów, no. Słuchajcie, będzie to emocjonujący <laughs> tydzień, no. Nie dość, że tu są te kielichy i tutaj, i tu mieliśmy te kielichy, ym, i tu są, będzie dużo tych emocji, wiecie? Także trzymajcie te emocje, słuchajcie, na wodzy, ale, ale wszystko, wiedzcie, że wszystko idzie w dobrym dla was kierunku. Słuchajcie, to pięć mieczy, my ruszamy z tymi pięć mieczy po jakiś, słuchajcie, ruszamy do przodu, będąc bogatszym o nowe doświadczenia, które, słuchajcie, były dla nas trudne. No. Czasami też tak jest, kochani, że w końcu ktoś nam może pomóc. Czasami tak jest, tutaj mieliśmy kartę blokady, prawda, że blokada tutaj nam, słuchajcie, ta blokada pójdzie w zapomnienie, te, te dwa miecze i myślę, że w końcu ktoś będzie mógł Wam pomóc. Jeżeli chcecie pomocy od kogoś, prawda, i słuchajcie, krok po kroku ktoś Wam w końcu pomoże. I to wygląda tak, słuchajcie, materia, może jakaś pożyczka materialna, może jakaś dobra rada, może jakaś inwestycja, kochankowie, dogadanie się, słuchajcie, też podpisywanie umów, ale też, słuchajcie, tworzenie czegoś wspólnie z kimś, budowanie stabilizacji. I słuchajcie, no i ruszanie do przodu po jakimś czasie, yy, jakiś tam, słuchajcie, niesnasek.
Pięć mieczy, tu pięć buław, także słuchajcie, działo się, działo się, kochane wagi, ale ja widzę, że to się miało dziać, ym, że tak miało być, słuchajcie, i że już to rozwiązanie tej sytuacji już jest, słuchajcie, już jest na horyzoncie, jest okej. Wagi, kochane, yy, zobaczmy, jaka jest niespodzianka zatem, jaka jest niespodzianka dla wagi na przyszły tydzień. <clears throat> Niespodzianka, <coughs> przepraszam, dla wagi na przyszły tydzień. <laughs> Koniec czekania. Koniec czekania. Siedem pentakli, czyżby? Królowa, królowa buław. Dopowiedzmy sobie niespodziankę. <laughs> Przy siedmiu, yy, słuchajcie, i tu macie siedem buław, tu macie siedem pentakli. Ja myślę tak, że wy będziecie się bronić w tym tygodniu. Yy, będziecie się przed czymś bronić. W sensie, wie, bronić, to brzmi tak bardzo, wiecie, to dramatycznie. Bronić. W końcu będziecie odpowiadać na jakieś pytania, ktoś będzie miał do was jakieś pytania. Pamiętajmy, to jest jeden tydzień, to są małe arkana, także ktoś może do was wrócić z jakąś odpowiedzią, zwrot, z, pytać się o odpowiedź zwrotną. Zapytają się, Pani Wago, proszę mi tu powiedzieć, jak tu wygląda stan tego i tego. No i wtedy Waga odpowie, prawda? No i czeka, i będzie czekać na odpowiedź, będzie czekać, zrobicie swoje i czekacie, prawda? Ta karta, ta energia na pozycji niespodzianki mówi mi o tym, że już jest koniec tego czekania. Czy jest to możliwe, Wagi? Że w końcu wy zobaczycie jakieś pierwsze rezultaty waszych działań, waszych wysiłków, waszych działań, co tam, słuchajcie, włożyliście w przeszłości, w tą waszą sytuację. Myślę, że powinniście już w tym tygodniu zobaczyć rezultaty, pierwsze rezultaty. Co to jest? Jakaś inwestycja, kupujecie, sprzedajecie. Kupowanie, sprzedawanie, ale też słuchajcie, nauka, mhm, nauczanie się, bo to też jest inwestycja, inwestujemy w siebie. No powiedzmy, trzy karty poproszę. Mhm. Pięć pentakli, rycerz kielichów i panna, aha. I zobaczcie, pięć buław tutaj nam wyszło. No, kochani, myślę, myślę i czuję zresztą, że yy, panna, pustelnik. Wiecie, kochani, pustelnik, mm, on znajduje odpowiedź, dobrą dla siebie odpowiedź. Zazwyczaj znajduje tę odpowiedź w, w sobie, ale długo analizuje. To jest, słuchajcie, wyższa oktawa Merkurego, czyli naprawdę używamy naszego mózgu, słuchajcie, żeby znaleźć jakąś odpowiedź. Ale też, słuchajcie, ta odpowiedź do nas też przychodzi sama z zewnątrz, ze środka. Ja myślę, że po prostu ten rycerz kielichów w tym tygodniu i razem z tym przyniesie Wam Wiadomość o wyjściu z tego braku, braku informacji, z braku yy, szczęścia. <laughs> Tak, słuchajcie, z braku, jeśli macie, czy cierpicie na jakiś brak, w tym tygodniu przyjdzie informacja, przyjdzie znak, że jesteście na drodze z wyjścia, na, na drodze do wyjścia z tego braku, wiecie? No, po czasie, słuchajcie, zastanawiania się i w ogóle takiego, e, takich wątpliwości i w ogóle takiego może odgradzania się też od innych, myślę, że przyjdzie właśnie znak razem z tym rycerzem, że jesteście na dobrej drodze. I to będzie niespodzianka, ale generalnie ja myślę, że wy już wiecie, że jesteście na dobrej drodze, ponieważ przy dziewięciu kielichach my już coś tam robimy, prawda? Działamy i w przeszłości ta akcja się zadziała, także my już na coś naprawdę czekamy i już wiemy, że to już do nas idzie. Wagi, to do Was idzie, kochani, jest okej, jest wspaniale. Wagi, zatem praca, finanse. Jest ta praca, są to finanse, jak to wygląda? Są te finanse, Wybra- wybaczcie mi, kochani. Mówię jak połamana. O, super, zobaczcie. Spełnienie marzeń materialnych na pracę i finanse. Dostaniecie tą pożyczkę, sprzedacie ten dom, kupicie ten dom, sprzedacie ten samochód, wynajmiecie tą chatę, zyski będą. Będzie fajnie, będziecie sobie dogadać. Może jakiś bonus przyjdzie do wagi, może słuchajcie, jakieś takie małe spełnienie materialne. No. Rycerz buław. Może słuchajcie, będziecie jechać gdzieś. Ym, mhm. Ale generalnie to wygląda, że po prostu wasz plan się ziszcza na pracę i finanse. I generalnie dużo pracy. <laughs> Jak już nie mówię o inwestycjach, to generalnie na pracę to dużo roboty przy dziewięciu pentaklach, ale też słuchajcie, przy dziewięciu pentaklach już coś tam za-, zamykamy w tej robocie też, wiecie? Jakiś projekt. Aha, zobaczcie, cztery pentakle, pomnażanie majątku. Och, super, król kielichów. I as pentakli jest wasz, ten potencjał, słuchajcie, jest wasz. Wy go rozwijacie, idziecie dalej z nim. I koło fortuny. <laughs> Jest wspaniale! Jest cudownie, wagi. Koło fortuny jest wspaniale, jest cudownie. Słuchajcie, wasz czas. Coś się zakańcza, coś z góry i naprawdę i tak ma być, jest na wasze. Bądźcie jeszcze, jeszcze cierpliwe wagi w tym tygodniu. Ale widzę, że, na, że słuchajcie, ten król, on jest szczęśliwy, on, zobaczcie, dzierży ten kielich i on wygląda, zobaczcie, ten spokój na tej jego twarzy. Bo on wie, że tutaj ten rycerz coś mu przyniesie, coś, co, co, coś, co go zadowoli. Super, fajnie to wygląda, wagi, wspaniale, cieszę się. Rada bądź wynik tego czytanka, rada bądź wynik czytanka dla wagi. Ale macie fajne karty, kurczę. Czy widzicie w ogóle ten przekaz? Zobaczmy. Zobaczmy tutaj na ten y, ostatni rząd, rządek. Osiem pentakli, pracujemy nad czymś ciężko. Siedem pentakli, włożyliśmy to naprawdę dużo energii. Dziewięć pentakli <laughs> to jest wynik. Czyli zadowolona pani z ptakiem, kurde, na ręku, cieszy się z tego, co ma, gdzie jest.
Naprawdę, wagi, dochodzicie do tego, co tam marzycie, o czym marzycie, idziecie do tego. Idziecie po to, to do Was też idzie. Przy kole fortuny rzeczy też do nas idą, słuchajcie, nie? Wy o tym wiecie. Kochane wagi, i tego się nie da zatrzymać. Kochane wagi, rada bądź wynik tego czytanka dla Was, ale długie, ale długie czytanie. Kurde, mówiłam Wam, że nie jestem szybka w tym tygodniu. Wybaczcie, wagi. E, rada bądź wynik tego czytanka dla moich kochanych wag. Dwa miecze, dojdzie, dowiadujcie się. E, Rydwan, słuchajcie, przy dwóch mieczach dążcie do balansu, dowiadujcie się. Dowiadujcie się, pytajcie się, ale też słuchajcie, bądźcie uważne na to, co do Was przychodzi w Wasze pole rzeczywistości, dobra? Ym, to wygląda tak, balansujecie, jedna rozmowa, przy, balansujecie informacje z jednego źródła, z drugiego, wiecie? I staracie się podjąć jak najlepszą decyzję. Wagi, yy, jest okej, naprawdę, to też jest karta, słuchajcie, też takiej jakby blokady. Yy, słuchajcie, przychodzi informacja, opaska spada z oczu, wiecie, gdzie jesteście, wiecie, dokąd zmierzacie. Dobrze to wygląda, dobrze to wygląda. Przy tym dowiadujemy się i też, słuchajcie, przy tym nie mamy co, ja dlatego ja myślę, że w tym tygodniu jeszcze nie dojdzie do tego spełnienia, dopiero podejrzewam, że w przyszłym tygodniu razem z tymi dziesięcioma kielichami, dlatego w tym tygodniu, słuchajcie, dowiadujcie się, ale wiedzcie, że jesteście, słuchajcie, na dobrej, do, dobrej drodze. No, fajnie, fajnie to wygląda. Wagi, dziękuję, pa, pa!